Odcinku będziemy... E, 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 no to... Ale pamiętajcie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, bo to teraz będzie hit. Będziemy oceniać piosenkę Lucka i Pimpka nową. Ko- o korolach. Zobaczcie sami.
Urodziłem się w miejscu, gdzie każdy piesek był biały. Nawet gdy dawałem kości, no to byłem
No w sumie to fajna piosenka. Sam, fajna piosenka o korolach, taka średnio mi się podoba. Później powiem ile, ile na ile. Więc tak się ta piosenka może będzie fajna, może nie. Więc puszczam dalej.
odrzucany. Byłem czerwony jak lawa, może po prostu się bali.
On, on jest na tym obrazku czerwony jak lała. No. I dlatego się go bali. Ej, a jakby, a jakby był tam Lucek, jak, jak <laughs> niebieski? No to co? Jakby był niebieski Lucek, by był, no to by się go nie bali. Co właśnie dalej?
I może właśnie dlatego z wioski kiedyś mnie wygnali. Każdy taki wyszczekany, a uciekają przed kotami. <laughs> Serio, przecież kotki są takie.
No. Jakie? Jakie? Jakie są kotki? Kotki są najlepsze. Pieski są gorsze. Oni są pieskami. Dobra, nieważne. To jest kotki do numer jeden, królicki numer dwa, pieski numer trzy. Dobra, ta, puśćmy dalej. Ło.
W ogóle nie boję. Luczek, czy widziałeś, jaki baner wywieszali? Baner? Zakaz dla kolorów, chyba im się nie spodobamy.
Jak to, jak to jest, jak to jest taka dla kolorów, to do tego dla Pimpka, dla Pimpka powinno być, no bo on jest taki, taki lak czerwony jak lała i na porządku się kopali.
I jestem
A ludzka, a ludzka też, ale mniej, mniej. Takie dzieci jak. Niektórzy nie wiedzą, ale kto wie, to wie.
inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon.
No.
I
Łapki, uszka i ogon? Przecież kotki też mają łapki, uszka i ogon. Przecież to normalne, że wszystkie zwierzęta mają.
jestem inny od reszty, bo jestem
A, i w ogóle to on ma tylko inny kolor. I, on, i te pieski też mają to samo, co oni.
sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon.
Tylko oni mają inny kolor. O! I zaraz będzie kolor czerwony, kolor niebieski.
No bo to pieski, kolor czerwony, kolor niebieski. No bo
Ale nie mówiłam. Dobra, dalej. Obejrzmy.
to pieski, pieski, pieski. Kolor czerwony, kolor niebieski. No bo to pieski, pieski.
To moto pieski, pieski.
Biorę tę farbę, biorę ją w dłoń, przemalujemy miasto w tę noc. To nie jest zwykła farba, to chyba magia. Zobacz, jaką ma moc. Lepiej uważaj, żebyś nie dotknął jej, bo zmienisz się jak ten koń. Wow, to chyba będzie mój koń. Tam stoi drugi, możesz go wziąć. Podjeżdżamy na wioskę, zerwij ten głupi plakat. Jak jutro
Jaki? Jaki kupi plakat? Hmm. W sumie to ja wolę kolor czarny. I tak te kupię to kolory. Kiedyś to są kupię kolory, ale ładne. Wolę czarny, szary, no i jeszcze czarny, szary i biały. Nie, piec białego. Czarny i szary. To są najpiękniejsze kolory.
się obudzą, wstąpią do nowego świata. Nabiera to kolorów, tak mi się podoba bardziej. Tak jest dwieście razy fajniej. Każdy swój kolor
A dlaczego na obrazku było tak, że takie są, takie, takie błyszczące powinny być takie jak tu? Ale dobra, niech będzie.
odnajdzie. Wow, ale to teraz ładnie wygląda, co?
No, naprawdę super! Jestem z nas dumny! Trzymaj kostkę!
O, dzięki wielkie. I wiesz co, nawet ta woda ma teraz mój kolor.
Przecież ma, ma zawsze niebieski kolor. Jak powinna korzystać? Chyba że jak się na, na, przefarbuje na inny kolor, a później na, na niebieski. Ale tak nie było. Więc co on o tym nie wie? Puśćmy dalej.
Eee, ale przecież ona zawsze jest niebieska. Ile razy mam ci powtarzać? I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. No bo to pieski, kolor czerwony,
Oni... Czemu to tak mówi? No to, no bo to pieski, kolor czerwony, kolor niebieski, no bo to pieski, pieski, pieski.
kolor niebieski. No bo to pieski, pieski, pieski. Kolor czerwony, kolor niebieski. No bo to pieski, pieski.
W sumie to mi się średnio podobało. Daję takie osiem na dziewięć, osiem na dziesięć. Trochę mi się nie podobało. O, wow, masowy smak. Wiem. Obejrzmy jakiś inny. Poczekajcie. Teraz róbmy muffinki piosenkę. Ja już to znałam, ale jeszcze raz róbmy, bo ja już to oglądałam. Ty co, nie oglądaj, to tak muszę obejrzeć.
Bajce z nami czas płynie,
Bez snu i łez, smutek za oczami, zostaw na starcie umysł i radość, a na twarzy śmiech. A więc rozgość się i wystarcz z nami tam, to nasz Disneyland, nasz kolorowy świat, wszystkie kociaki, muffinki, zapraszamy was, na
Disneyland
da. Uuu,
Uuu,
Chodzi się ma, a popatrz jak to sobie do kultury gasimy strach. Kolejny raz, zaufaj nas, to co pomiędzy nami świat milion gwiazd, chodź bliżej nas, a zobaczysz jak to co pomiędzy góry i gasimy strach. Kolejny rok, to nie nas,
Lecimy do gwiazd i dzisiaj nic już nie zatrzyma nas.
kolejny rok,
Robimy dla was, gramy i śpiewamy, bo to życie to zabawa.
Następny rok,
Następny rok, pomysłów gama. Wciąż pragniemy więcej, ciągle rozwijamy kanał. Ty nie zgadnij razem za nas, a za moment będzie to przy deszcz. Wszyscy z Na końcu zawsze jest happy end.
Do nas. Uuu,
Choć bliżej nas, a zobaczysz jak my zaliczamy góry i gasimy strach. Kolejny raz, zaufaj nam, to co pomiędzy nami świeci milion gwiazd. Chodź bliżej nas, a zobaczysz jak my zaliczamy góry i gasimy strach. Kolejny raz, zaufaj nam, lecimy do gwiazd i dzisiaj nic już nie zatrzyma nas.
Widzowie, propos piosenki, to za kilka dni będzie moja piosenka. Mam pomysł. Słuchajcie, widzowie. A co wy na to, żeby... Dzisiaj jest jaki kwietnia? Zapraszam! Zadowolony. Ja nadal nagrywam, żeby Idź, idź. Słuchajcie. Akurat może zróbmy... A może widzowie, słuchajcie, zrobimy...
Może zrobimy tak piosenkę hmm. trzydziestego piątego? trzydziestego piątego piosenka. Więc? <laughs> Będzie fajne. Nie, przepraszam. Czy, nie. dwudziestego piątego. To ja. Jaju. To ja żeby... Ała. Właśnie policzyło. No. dwudziestego. To będzie... To będzie dwudziestego czwartego. Widzowie. Chyba mi mi. A, bardzo boli mnie jest głowa od tego. A czemu tu jest tablet? I czemu tu jest włączone nagrywanie? Dziwne. Co to? Piosenka? Ja nic nie robiłam, żadnej piosenki. Nie nagrywałam niczego. Au. Bardzo mi źle. Co to?
Hej!
Dałoby się takie uchy, ach, niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale życie.
No co to ma być? No? Piosenka Chelsea? Piosenka...
Tylko w Rossmannie kolekcja zapachów od Ewy Chodakowskiej.
Co to?
Szybki flirt, szybkie spojrzenie na przerwach.
Co to? A to jedzenie!
Nie mogliśmy się od siebie oderwać.
To jedzenie.
Teraz twoje słowa są bez znaczenia.
Piosenka to Angelika.
Ty ciągle dzwonisz, ej serio przestań. Było cudnie między nami, ale tego nie naprawisz.
A ja mam się bawić, czy nie?
Raczej się nie dogadamy, chciałem tylko się zabawić.
Nie wiem. Ja się nie bawię.
Ciągle grałeś tak twardego, ale zostałeś złamany.
Hmm.
Stań sobie w kolejce za innymi chłopakami.
Kraj, kraj,
Bye bye, nie masz już żadnych szans.
ale kraj, kraj,
Teraz cry, cry, zostałeś całkiem sam i nie obchodzisz mnie, czasu nie cofniesz, więc bye bye, już nie spotkamy się.
nie obchodzi się, bye, bye.
Nie spotkamy się, nie będziemy tańczyć, nie wrócą te dni, gdy chodziliśmy na waksy. To dla ciebie koszmar, bez happy endu nie będzie fajerwerków. Nie wysyłaj swoich listów, bo mam już ich cały pokój. Cała sterta tanich wierszy nie pomieści mi się w koszu. Ciągle zrywasz romantykę, myślisz, że na to polecę. Sorry, to nie twoja liga, musisz być na wyższy level. Bye Bye, bye, nie masz już żadnych szans. Teraz cry, cry, zostałeś całkiem sam i nie obchodzisz mnie, czasu nie cofniesz, więc bye, bye.
No. Zrobię patrzcie na to. Wyłącz się! O, wyłączyło się. A to tu, tu. Palenina cappuccina los tum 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 sahur. Dobra. Teraz nagramy coś innego. Jutro coś nagramy. Jutro piątego maja. Ale w kalendarzu jest pokazane szóstego maja. E, tam to chyba ktoś przesunął. Dzisiaj jest chyba drugi maja. trzydziesty pierwszy maja. Hmm. No jutro. Jutro zrobimy piosenkę. Jak to się robi piosenki? No. To chyba jutro miała być piosenka. Mm, no ale no nie, miała chyba być dzisiaj. Dobra. Dzisiaj sobie obejrzmy jeszcze jeden odcinek, a jutro będzie normalnie. A ja w ogóle miałam na tylko jedną rzecz robić. Wszystkie. Nieważne. Weźmy muffinka art.
Hej słodziaki, a dzisiaj Brainrot. Brainrot jest to
<laughs> Dobra. Wywalamy ten. To wywalamy. Ma szczęście.